Siema, jak wiele osób wie, jestem fanem Okiego. Widać to było po jego merchu, który nieraz nosiłem na odcinkach, dlatego dzisiaj przychodzę do was z Rizzem do jednej z jego nut. Zachęcam do sprawdzenia Instagrama, wejścia na Discorda, zostawienia lajka pod filmem, komentarza oraz subskrypcji oczywiście z dzwoneczkiem. Przechodzimy do oglądania.
czterdzieści siedem, czterdzieści siedem.
czterdzieści siedem, czterdzieści siedem.
E, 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 jaką ty dostałeś?
Poczekaj, tylko lampę ustawię, okej?
To był rizz chyba. Ej, to był rizz?
Nie no, po prostu mi lampa spadła i się światło wyłączyło.
A nie... A, myślę, że to był jakiś rizz.
Ale pa, ja na przykład jeszcze robię tak.
Jakie miasto? Ty, fajne. Aha, Aga cztery siedem. Ty, dowolone.
Bo na przykład denerwuje mnie strasznie, jak chłopiec mówi tak: chciałbym mieć emo dziewczynę.
Nigdy nie słyszałem, żeby ktokolwiek tak powiedział.
Do mnie potrafił podejść chłop i tak: proszę, zmiażdż mnie nogami.
Masz bardzo dobre imprezy w takim razie.
No to było zajebiste.
Co tam masz?
Kurde, a mi ścina, poczekaj. Ścina mi kamerka?
Tylko masz jakby poświatę ci zostawiałem ruch.
No pa, patrz to, chłopie, ja sufit mogę malować.
Było, do, było dobrze.
Dawaj coś teraz ty mi tutaj pokaż.
Dobra, a słuchasz, słuchasz Okiego?
Słucham Okiego, no bo przecież masz naszyjnik Okiego.
A słyszałeś taką nutę jak Agent cztery siedem?
Takim fanem, co nie, że wiesz, to nie jestem, ale no tak słuchaj, to słucham, nie?
Dobra, jest to, to jest tak Agent cztery siedem, cztery, ee.
No.
Po prostu tak zrobimy.
O kurde. Mielczar to się w drillowca zamienia na tym. <laughs>
Trochę se drilluję, no. Trochę drilluję.
Jakieś wyszukiwania na Google, a to teraz drillowiec.
To jest
Kuba? Nazywasz się Kuba.
nieprawda.
Dobra, jeszcze trzy życia mamy.
Dobra, to mogę ci podpowiedzieć, to czekaj, to, bo za dużo jest imion, na M.
Mirosław. Maciek.
Nie i nie.
To ostatnie życie. Jaka druga literka?
A.
Masło.
Masło, zgadła. Zgadła.
Co się patrzysz, parwodenta, k***a? Ludzika z Delmy nie widziałeś?
<laughs> Dobra, teraz ty zgadujesz nasze.
To na jakie literki?
Na my i o.
Yy, Magda.
No, powiedzmy.
A. A.
Madzia.
Yy, Oliwia.
Nie.
Olga.
No.
Yeah.
Robimy testy takie. Teraz zobaczymy, czy zdasz, okej?
Jestem głupi, ty wiesz o tym?
Dobra. Ej, dobra, zdałeś, dobra. No.
A i to tyle. Zajebisty teścik. Ja też testuję ludzi. Robimy zdjęcie i wam to wyślę.
No dobra, no niech będzie.
Dobra, no, to cheese.
To będzie na TikToku. Ej, to fajne było.
Będzie na jakimś TikToku.
No a nie będzie?
A no będzie, no na pewno będzie.
No właśnie.
No.
Poddaj się. Chyba się poddałeś, Mielczar, nie?
A słyszałem, jak ci kolega mówił na słuchawce. To jest Mielczar. O, o kurwa, to już strzela.
No ja to mam naładowane.
Na O B S-ie sobie gadacie. Fajna sprawa. I macie zrobionego virtual cablem to, czy...
Jakim kur... virtual cable?
Voice Meter.
O, wy... no tak, no ale to masz wirtualny kabel masz jeszcze, jak masz voice metera, co nie?
Wirtualny kabel. Co ty gadasz, człowieku?
No musisz to mieć podłączone.
No masz, masz, musi, ma, na pewno ma. Tylko to jest
<laughs>
Ja widzę, że jesteś fanem Okiego.
Tak, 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 no jestem.
No i szacun.
A co, słuchasz czy nie, nie za bardzo?
No spoko, ja spoko, spoko.
To ja ci mogę coś pokazać. Nową płytę słuchałeś czy nie?
No.
To pana to.
Ale bym cię dymnął. Ej, poczekaj. Przecież my go oglądaliśmy dzisiaj.
Ale bym cię co? Ale bym cię co?
Bym cię dymnął, ale bym cię dymnął.
Ja p***dolę.
Do tego edita. Mm.
Od tego pedała znam, więc marki ci biją do dziecka.
Ja p***dolę, go wyciszam, bo nie mogę słuchać tego.
Nawet koledzy cię nie lubią, niezłe. Co za dy...
E, pokażesz mi nowego Rizza, bo wiesz, ja jestem stałym widzem, być na bieżąco. Dobra, inaczej, ocenisz Rizza mojego ziomeczka?
Ocenię, dawaj.
Dobra.
Urządziłem sobie życie piknik, czyli duży kurwa piknik, skończę na cycki, to przepraszam, skończyłem na cycki. Grube dziwki, polewamy whisky, te kolorowe drinki, smak twojej szminki, jak smak twojej dziwki. Jak whisky, kobiece pyski, władza i zyski. Jestem młody, piękny i sławny, hajs wydaje dużo głośniej niż każdy. Jestem prawdziwą siłą w tej branży, nie odmówi nie takiej łajzy, nie pochwalę się na Insta, to
Trochę amatorka, ale wiemy, nie?
Nie, myślę, że, myślę, że ma potencjał, myślę, że ma potencjał. Ostatnio wyszła nowa płyta Okiego, słuchasz może, czy nie?
Nie, nie, nie.
Bo ty widzisz, że jestem fanem. Zresztą na moich odcinkach też widać, że często jestem w bluzie, często mam ten naszyjnik założony.
No.
Dzisiaj szerzę politykę cztery siedem.
Tylko coś się że zrizujesz teraz do tej muzyki.
Może, dobra.
No.
Choć chyba ten twojego zioma mi się bardziej podobał, jak tak sobie teraz myślę.
Dobra. To było mocne. Jebany.
Zgaduj, ile mamy lat, bo naprawdę bardzo różne są wypowiedzi.
Dobra, i teraz matematyka. Skoro powiedziałeś, że zgaduj ile mam lat, a wyglądasz przez makijaż starzej, to nie powiem starzej, powiem młodziej.
Mhm.
Koleżanka ma obok papierosa, więc strzelam jakoś, kurwa, czekaj, siedemnaście, osiemnaście.
Dobrze.
Dobrze.
Bardzo dobry mindset masz.
No. Siema.
Nie mogę kichnąć. Ale wkurwiające.
Ile masz lat?
A na ile wyglądam?
dziewiętnaście.
Dobrze strzelasz. Bardzo dobrze strzelasz. Jakiej muzyki słuchasz? Bo jak widzisz, słucham Okiego, co nie?
Ja słucham wszystkiego.
A słuchałaś nowej płyty Jerzyka? W sensie Era cztery siedem?
Czekaj, muszę zobaczyć.
Tam jest taka piosenka Agent cztery siedem, bitch.
Nie, to tego nie słuchałam.
Dobra, to ja ci może pokażę, bo mam akurat, mam akurat odpalone.
Dobra.
Agent cztery siedem.
Chciałbym was serdecznie zaprosić na stronkę G cztery Skins, gdzie z kodem Mielczar macie darmową skrzynkę Milspec oraz pięć procent przy doładowaniu funduszy do waszego portfela. Nigdy nie lubiłem skrzynek w C S ie, ponieważ wydawało mi się to mało opłacalne, ale na G cztery Skins się akurat pyli. Teraz otworzymy sobie parę skrzyneczek. Wcześniej już sobie tutaj patrzyłem i wpada mi w oko skrzynka Smart Move. Zobaczymy, czy będzie taki mądry, mądry ruch ją otworzyć. No i proszę państwa, jesteśmy na plusie i to ile? Tutaj jak widzimy, mamy jeszcze tryb bitwy i jeszcze go nie grałem, a więc sobie zobaczymy. Ktoś tutaj wchodzi za dwadzieścia dwa złote. Oj no, wychodzi na prowadzenie gościu, nie podoba mi się to. Chyba to wygrywam. No i co? Prościutko, tak? Bitwa wygrana. Z jaką przewagą tutaj? A H S. No dobrze powiedziane. pięćdziesiąt pięć złotych, czyli podwoiłem to, co wszedłem. Jak widzicie, opłaca się, więc zapraszam serdecznie, link w opisie.
Nie mogę. Grasz w Valoranta, nie?
Nie gram. Nie gram w Valoranta.
No, masz loczki, masz Okiego na sobie, musisz grać w Valoranta.
Naturalne, a Okiego mam na sobie z jednego powodu bardzo ważnego.
Żeby wyrywać jakieś piętnastolatki tutaj.
Nie, właśnie nie, właśnie nie, właśnie nie.
Pardon.
Zamacham ręką i zrobię tak.
Agent cztery siedem. Za hitem mordo jestem hitmanem. Jednak numer jeden. Agent cztery siedem.
No i dlatego mam Okiego na sobie.
Mocno, mocno, no.
Siema.
Siema.
Ej, to ten, to ten z TikToka? Ej, mogę screena!
Tak, może screena.
Ej! Mam już. Znasz tego serfero? Serfero to marka bez lewego jajka i tyle.
Dobra, przekazuj.
Ale masz loczki, ja p***dolę.
Siema, od was Slickback.
Chciałem ci włożyć w włosy.
Po co tak mówisz?
<laughs> No zajebiste te włosy.
Ale po co tak mówisz?
Ale czemu nie?
Jesteś gejem?
Nie. Czemu?
A chcesz być?
To dziwna propozycja. Nie, raczej nie.
Była otyła, takie nie przyjmuję.
Jak otyła była, takich nie przyjmujesz?
No, takie nie przyjmuję. A ty przyjmujesz otyłe dziewczyny?
Pomidor. <laughs> Nie mogę na to odpowiadać.
No ja też słucham Okiego, nie czasami.
Okiego, a znasz taką nutę jak Agent cztery siedem?
No. Nie, nie, nie słucham tych nowych.
To ci mogę pokazać ją, bo mi się akurat giga siedzi.
Agent cztery siedem.
Ej, mocno.
Jestem hitmanem.
Ej, nieźle, nie na TikToku będę?
<laughs> Czemu to jest pierwsze pytanie ludzi? Ale muzę macie. Ja też ci mogę pokazać, czego ja słucham.
Dawaj.
Agent cztery siedem.
Znasz takiego?
Nie znam, ale fajne to było w sumie. Chłopie, zaimponowałem.
W sercu czuję pożar, ty to woda księżycowa.
I a słuchasz jeszcze czegoś z popu, oprócz Bambi? Na przykład Okiego, bo jestem fanem, jak widać.
Oho, Oki to eksportowy towar.
Jak Jeremy Jeremy, a znasz na przykład Agenta cztery siedem?
No chyba słyszałem.
No to jakoś tak leci.
Agent cztery siedem.
To znasz chyba, co nie?
Tak, tak.